Dobrze, a zobaczmy tego xayoo. Tak mówicie na tym Twitchu, że rekordy. Ja xayoo nigdy nie poznałem.
Żeby też nie kisić go tu, albo jak będzie chciał, to musimy wziąć ten na prawo i dobrze przebrać.
A czemu go tutaj nie ma? A czemu go nie ma w polecanych kanałach?
On tam się przebierze fryzjer.
xayoo na żywo. Aha, to jeszcze jest... A to, ale trafiliśmy, ja pierdolę, co tu się będzie działo? Jestem ciekawy. 160 tysięcy patrzy, nie? I umie 25, to jest 185 tysięcy. Ej, xayoo, zakładamy federację. xayoo, zakładamy federację własną. No, zaczyna się czy nie? O, logo Wersow. I powinien teraz nic nie powiedzieć <laughs> przez cały stream i wyłączyć. <laughs>
Siema.
O.
Ja pierdolę. Więcej was matka nie miała?
186 tysięcy. Jaki jest rekord Twitcha Polski? Bo polski to wydaje mi się, że pobił. A jaki jest rekord Twitcha światowy na przykład? Nie no, światowy to pewnie milion, nie? Czy coś takiego.
Ja tu nie paliłem.
A ja poszukamy sobie.
Dobra, wyłączę to na razie.
Rekord Twitch.pl.
Chciałem sobie zajarać, przyszedłem kupić awaryjne szlugi.
A nie, rekord... Co? Streaming zakończył się 14 kwietnia i wówczas Ludwig Ahgren pobił rekord serwisu Twitch.
Siema widzowie. Siema. Czekajcie, se wstanę, kurwa, bo się zestresowałem.
Uzyskał łącznie 282 aktywnych subskrybentów, ale...
Nie ukrywam.
A nie, to jest te takie, że ciągłe, nie?
Witam widzów, witam hejterów, witam osoby nowe.
Że subskrybentów ile zdobył. Że on chyba przez miesiąc streamował, ale mi nie o to chodzi.
Bardzo mi miło was przywitać
Ja bym chciał największa liczba widzów. Rekord Twitch w Polsce w jednym czasie.
do nowego sezonu. Mikro bliżej ryja? A, przepraszam cię, Kubuś, przepraszam, już.
Nie wiem. 3 miliony to światowy, tak?
Witam, witam.
2,4, a polski?
Witam. Kurwa, witam. Witam, witam. Czekajcie.
Nie wiadomo, jak to sprawdzić. Ale to też ciekawa jakaś taka taktyka, nie? Że sobie zniknął na długi czas, stworzył sobie te xayoo Industries. To tak naprawdę będzie tylko rosło, bo teraz te walki w fejmie.
A, czekajcie, kurwa.
Ważne, żeby tylko czegoś nie odjebać, ale wydaje mi się, że xayoo jest na tyle długo w internecie, że już mniej więcej wie, z czym to się je. I raczej nie odwali jakiejś akcji, która by go tam totalnie jakoś tam mu w czymś zaszkodziła ostro w karierze.
Dziwek nie ma, ale też jest fajnie chyba.
Widzę, że 200 tysięcy, tak? Był rekord Twitcha, tam coś Izak, to zaraz powinien go pobić.
Siema widzowie, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jak napiszcie...
No, zaraz do niego wrócimy.
Jak mnie dobrze słychać, to